Dzisiejszym tematem jest niewydolność oddechowa, czyli taki stan, gdzie mamy do czynienia z zaburzeniem czynności układu oddechowego, no a w wyniku tego upośledzoną wymianą gazową w płucach, a to może doprowadzać albo do rozwoju hipoksemii, czyli takiego stanu, gdzie ciśnienie parcjalne tlenu w krwi tętniczej spada poniżej sześćdziesięciu milimetrów słupa rtęci, albo do hiperkapnii, czyli ciśnienie parcjalne dwutlenku węgla w krwi tętniczej jest większe bądź równe czterdziestu pięciu milimetrom słupa rtęci. Niewydolność oddechową można podzielić ze względu na typ. Typ pierwszy jest to typ hipoksemiczny, czyli nie występuje dodatkowo hiperkapnia, więc jest to taka częściowa niewydolność oddechowa, a typ drugi to już jest full zestaw, czyli i hipoksemia, i hiperkapnia, taka całkowita niewydolność. Hipoksemia można, może się rozwijać wskutek różnych mechanizmów. Jednym z nich jest niedostosowanie wentylacji do przepływu i będzie to taki stan, gdzie jest zmniejszona wentylacja, a przepływ w miarę ok, albo odwrotnie, czyli zmniejszony przepływ, a wentylacja na w miarę dobrym poziomie. No i przykład tego, takiego pierwszego stanu, czyli zmniejszenia wentylacji, będzie na przykład wtedy, kiedy występuje niedodma w jakiejś części płuca, albo pęcherzyki płucne są wypełnione tlenem na jakimś tam obszarze. No i to doprowadzi oczywiście do obniżenia ciśnienia parcjalnego tlenu w tym powietrzu pęcherzykowym z tego konkretnego obszaru, co doprowadza oczywiście do gorszego utlenowania krwi, która opuszcza ten fragment. No i potem taka krew, która jest słabo utlenowana, może się pomieszać z taką krwią, która jest normalnie utlenowana, więc no mieszanina takich, takiej krwi będzie no tak sobie powiedzmy utlenowana i ona może dostać do lewego przedsionka, a następnie z lewego przedsionka do lewej komory, no a co za tym dalej idzie, no to tętnice systemowe, no i generalnie gorsze utlenowanie później tkanek w, w organizmie człowieka. Drugi, drugi przykład takiego stanu, gdzie mamy za to zmniejszony przepływ krwi, będzie na przykład wskutek zatorowości płucnej albo wskutek wstrząsu. No szczególnie na przykład taki wstrząs hipowolemiczny, gdzie w ogóle mamy zmniejszoną ilość krwi krążącej. Przepływ w, przez płuca no, też automatycznie będzie zmniejszony. Kolejnym mechanizmem, który doprowadza do rozwoju hipoksemii, jest większy przeciek krwi nieutlenowanej albo wewnątrzpłucny, albo zewnątrzpłucny. Wewnątrzpłucny jest wtedy, kiedy zachowany jest przepływ krwi przez obszar płuca, który jest wyłączony z wentylacji. No i to będzie taka sytuacja, którą już w zasadzie omawiałam, czyli na przykład ta niedodma albo ten płyn w pęcherzykach, no i to mieszanie się z tą normalnie utlenowaną krwią. Mhm. A drugim przykładem e, przecieku krwi nie, nieutlenowanej jest ten przeciek zewnątrzpłucny e, i to będzie przykładowo w wyniku siniczych wad serca.
Trzecim mechanizmem powstania hipoksemii jest upośledzenie dyfuzji pęcherzykowo-włośniczkowej, na przykład wskutek pogrubienia bariery albo wskutek zmniejszenia przepuszczalności tej bariery dla tlenu. Ostatnia przyczyna hipoksemii to obniżenie ciśnienia parcjalnego tlenu w powietrzu wdychanym, no na przykład na wysokościach, czyli w takim momencie, kiedy generalnie ciśnienie atmosferyczne jest mniejsze. No i następstwa hipoksemii, no to oczywiście początkowo organizm stara się jakoś sytuację wyrównać i będzie to robił oczywiście pierwotnie poprzez hiperwentylację, a jeśli to się nie uda, no to potem mamy wzrost ciśnienia tętniczego, na przykład przez szybsze bicie serca, czyli tachykardii, albo poprzez zwiększenie objętości wyrzutowej serca. No jeśli to się nie uda, to rozwija się hipoksja, czyli niedotlenienie tkanek. No i takie niedotlenione tkanki muszą się przestawić na metabolizm, który jest beztlenowy, a jego produktem końcowym jest kwas mlekowy, w związku z czym będzie się rozwijać kwasica nieoddechowa, czyli kwasica metaboliczna. No a taki kwas mlekowy może być również toksyczny dla takich komórek, w związku z czym może dojść do ich śmierci. To może dalej doprowadzać do rozwoju niewydolności wielonarządowej, a nawet do zgonu pacjenta. Jest też taka opcja, że pacjent będzie miał nadciśnienie płucne. Hipoksemia prowadzi do odruchowego skurczu tętniczek płucnych w wyniku zwiększenia ich oporu. No a takie nadciśnienie płucne to jest początek do rozwinięcia się niewydolności prawokomorowej. No bo taka prawa komora no musi dużo większą pracę wykonać, żeby przeciwstawić się nadciśnieniu, które znajduje się w tętnicach płucnych, żeby wyrzucić krew do krążenia małego. No i ona jest przeciążona, przerośnięta, a już ostatecznie niewydolna i to taki stan nazywany jest sercem płucnym. W wyniku hipoksemii może się pojawić czerwienica wtórna, czyli stan, w którym nerki produkują większą ilość erytropoetyny, a to doprowadza do zwiększonej erytropoezy, czyli no, większa ilość po prostu krwinek czerwonych znajduje się we krwi. No i pacjent może mieć palce pałeczkowate, czyli taki stan, który tutaj widzicie na rysunku. No i teraz hiperkapnia. Tutaj w zasadzie nie mówimy o jakichś wielu mechanizmach, ponieważ dominuje jeden główny, którym jest hipowentylacja pęcherzykowa. Z tego względu, że ta bariera pęcherzykowo-włośniczkowa dla dwutlenku węgla w porównaniu do tlenu jest tak dużo, dużo bardziej przepuszczalna, około dwudziestu razy. W związku z tym no jakby te inne mechanizmy, które grały rolę w przypadku e, hipoksemii, no w przypadku hiperkapni nie są tak bardzo znaczące. No i powodem takiej hipowentylacji pęcherzykowej może być na przykład zwiększenie pracy oddechowej. E, Przykładowo wskutek zwiększenia oporu dla powietrza, na przykład w górnych drogach oddechowych, wtedy kiedy mamy do czynienia z obrzękiem krtani albo jakimś ciałem obcym w górnych drogach oddechowych, no albo dolnych drogach oddechowych, na przykład w przebiegu P O H P albo astmy.
Może być również to zmniejszenie podatności płuc albo ściany klatki piersiowej, no czyli takie albo płuca, albo klatka piersiowa nie będzie w stanie tak efektywnie się rozciągać, rozprężać. Ściana klatki piersiowej nie będzie się w stanie rozprężać wtedy, kiedy mamy do czynienia z pacjentem, który ma na przykład znacznego stopnia otyłość, albo z kobietą w wysokiej ciąży, albo u pacjenta z wodobrzuszem. No wtedy będzie się unosić ta kopuła przepony, no i nie będzie już taka ta klatka piersiowa podatna. A zmniejszenie podatności płuc jest w takich chorobach jak również P O H P, jak niedodma, obrzęk płuc, płyn w jamie opłucnowej, odma opłucna i wiele innych. Może być również taki stan, w którym konieczne jest zwiększenie wentylacji minutowej w jakichś konkretnych stanach, takich jak na przykład wstrząs, hipowolemia, sepsa czy też zatorowość płucna. Inną przyczyną hipowentylacji pęcherzykowej może być upośledzenie sprawności mięśni oddechowych albo układu nerwowego. Mięśni oddechowych wtedy głównie jakby w wyniku zaburzeń elektrolitowych, takich jak niedobór potasu, albo magnezu, albo fosforanów, kwasica, wstrząs i, i tak dalej. No a jeśli chodzi o ten układ nerwowy, no to albo wtedy, kiedy mamy zmniejszenie aktywności ośrodka oddechowego w wyniku przedawkowania opioidów, albo leków nasennych, bądź też jakichś innych narkotyków, no albo wtedy, kiedy mamy upośledzone przewodnictwo nerwowe i nerwowo-mięśniowe, przykładowo w wyniku zespołu Guillaina-Barrego, bądź też w wyniku uszkodzenia jakichś nerwów, takich jak na przykład nerwy przeponowe albo rdzeń kręgowy, szczególnie w odcinku szyjnym albo piersiowym. No a inne stany to może być również tężec, czy zatrucie jadem kiełbasianym, albo przedawkowanie leków, które zwiotczają mięśnie. Kolejną z przyczyn hipowentylacji pęcherzykowej będzie zwiększenie wentylacji fizjologicznej przestrzeni martwej, zarówno tej anatomicznej, czyli, no, czyli taki stan, kiedy po prostu zwiększa się objętość gazu, który normalnie pozostaje w drogach oddechowych i nie uczestniczy w żadnym stopniu w wymianie gazowej, albo wtedy, kiedy zwiększa się przestrzeń martwa pęcherzykowa w wyniku rozdęcia pęcherzyków płucnych. Następstwem hiperkapnii będzie kwasica oddechowa, również ból głowy, bądź też zaburzenia świadomości, takie jak splątanie, senność, śpiączka hiperkapniczna. I to jest związane z tym, że po prostu rośnie ciśnienie śródczaszkowe, rozszerzają się naczynia mózgowe. My mamy też do czynienia z takim zjawiskiem jak hipoksemiczny napęd oddechowy, czyli wtedy, kiedy w wyniku hiperkapnii dochodzi do zmniejszenia wrażliwości ośrodka oddechowego który znajduje się w rdzeniu przedłużonym i w moście. No i jakby rolę regulacji wymiany gazowej przejmuje tutaj inny ośrodek, to znaczy kłębki szyjne i łuk aorty, gdzie znajdują się chemoreceptory wrażliwe na tlen. I to jest znacząca różnica, ponieważ jeśli takiego pacjenta mm, zbyt intensywnie poddamy tlenoterapii, no to jakby organizm tego pacjenta będzie sobie myślał, że ono ma dużo tlenu, w związku z tym już nie musi oddychać. Więc no, może nastąpić nawet pogorszenie tego stanu hiperkapnii, ponieważ no, automatycznie on się będzie już wręcz hipowentylował, no bo po co oddychać, tak, jak stężenie tlenu jest odpowiednie. No i właśnie to doprowadzi do jeszcze gorszych tam objawów, a nawet do śpiączki. Po omówieniu stanów, które mogą doprowadzać do niewydolności oddechowej, przechodzimy do faktycznej już omówienia niewydolności oddechowej. No i może to być albo ostra niewydolność oddechowa, albo przewlekła. Ostra to jest taka, kiedy mm, rozwija się nagle po pierwsze, a po drugie może być potencjalnie odwracalna. Dodatkowo wyróżniamy taki zespół A R D S, czyli Acute Respiratory Distress Syndrome. To jest specjalny przypadek ostrej niewydolności oddechowej, kiedy dodatkowo mamy też inne czynniki, takie jak czas wystąpienia w ciągu tygodnia od zachorowania bądź od pojawienia albo pogorszenia się objawów. Dodatkowo obustronne zacienienia w badaniach obrazowych, takie jak R T G albo T K. No i tutaj wrzuciłam obrazek właśnie R T G płuc, gdzie, gdzie widać takie obustronne zmiany. One mogą nie być wyjaśnione w pełni obecnością płynu w jamach opłucnowych albo niedodmą, albo jakimiś zmianami guzowatymi. Dodatkowo obrzęk płuc, którego przyczyną nie jest niewydolność serca ani problemy z przewodnieniem. Oraz utlenowanie krwi tętniczej. Jest taki wskaźnik ciśnienia parcjalnego tlenu we krwi tętniczej do zawartości tlenu w mieszaninie, którą wdychamy do płuc. I normalnie u zdrowego człowieka, który przebywa, no jakby oddycha powietrzem atmosferycznym, no to takie powietrze atmosferyczne zawiera dwadzieścia jeden procent tlenu, czyli zero przecinek dwadzieścia jeden. To ciśnienie parcjalne tlenu w krwi tętniczej wynosi około dziewięćdziesiąt siedem milimetrów słupa rtęci. No więc podstawiamy w takim razie dziewięćdziesiąt siedem przez zero przecinek dwadzieścia jeden. Wychodzi czterysta siedemdziesiąt milimetrów słupa rtęci. No oczywiście chorzy z A R D S będą mieli mniejsze te wartości, ponieważ no, u nich jakby ta zawartość tlenu w powietrzu wdychanym no, nie będzie się zmieniać, ale będzie zmniejszał się licznik tego współczynnika, no bo będzie mniejsze ciśnienie parcjalne we krwi tętniczej tlenu. W związku z tym można też podzielić właśnie to A R D S na różne jakby stopnie zaawansowania. Łagodne jest wtedy, kiedy ten wskaźnik jest pomiędzy dwieście a trzysta, umiarkowany gdzie, wtedy, kiedy jest między sto a dwieście, a ciężki wtedy, kiedy jest poniżej setki.
E, przyczyny ostrej hipoksemii mogą to być zmiany rozsiane w płucach, e, takie jak na przykład obrzęk płuc, który może być spowodowany no najbardziej typowo chyba niewydolnością lewokomorową serca, ponieważ wtedy, kiedy mamy niewydolną lewą komorę, no to nie jest w stanie ona tak dużo krwi na obwód wyrzucać, więc jakaś część krwi będzie zostawać. No a gdzie będzie zostawać? No przed tym wyrzutem z lewej komory, w związku z czym przed lewą komorą jest lewy przedsionek, a przed lewym przedsionkiem y, są żyły płucne, w związku z czym właśnie w żyłach płucnych będzie zostawać krew, y, w związku z czym będziemy mieli zwiększone ciśnienie hydrostatyczne, a w wyniku zwiększenia tego ciśnienia dochodzi do przesięku płynu, no i dlatego mamy, obserwujemy obrzęk płuc. Kolejną z przyczyn zmian rozsianych w płucach może być krwawienie do pęcherzyków płucnych, w, na przykład w przebiegu rozsianego wykrzepiania wewnątrznaczyniowego. Inną z przyczyn ostrej hipoksemii będą zmiany ogniskowe w płucach, na przykład ciężkie zapalenie płuc albo niedodma, albo też choroby opłucnej, na przykład odma opłucnowa, albo duża ilość płynu w jamie opłucnowej. No i także zmniejszenie przepływu krwi przez płuca, co już wcześniej omawiałam w przebiegu zatorowości płucnej albo w przebiegu wstrząsu. Przyczyny A R D S to dzielimy na płucne oraz na pozapłucne. Te płucne to jest aspiracja treści żołądkowej, zapalenie płuc, jakieś urazy klatki piersiowej, inhalacja dymu albo toksyn, albo przytopienie. No a z pozapłucnych to mamy sepsę, wstrząs, ostre zapalenie trzustki, urazy wielonarządowe. Mogą również wystąpić zatory tłuszczowe wtedy, kiedy mamy do czynienia z licznymi złamaniami kończyn. Również rozległe oparzenia, urazy głowy, ostre poprzetoczeniowe uszkodzenie płuc, wtedy kiedy pacjentowi w masywny sposób została przetaczana krew, czy jako powikłania ciąży, takie jak rzucawka, którą omawiam w jednym z naszych poprzednich filmów, zachęcam do obejrzenia, albo zator wodami płodowymi. Patogeneza A R D S zaczyna się od niekontrolowanego procesu zapalnego, który to prowadzi do uszkodzenia bariery pęcherzykowo-włośniczkowej, a to prowadzi do masywnego przesięku płynu, który jest bogato białkowy oraz dodatkowo zawiera krwinki. To doprowadza do zniszczenia i spadku produkcji surfaktantu, w związku z czym no, pęcherzyki bez surfaktantu będą się zapadać i nastąpi ich obrzęk i to jest tak zwana faza wysiękowa. Następnie dochodzi do zniszczenia przegród międzypęcherzykowych, zaburzeń wymiany gazowej oraz podatności płuc, a to jest jakby to skutkuje niewydolnością oddechową oraz nadciśnieniem płucnym. I następnie powstaje tkanka ziarninowa w fazie proliferacyjnej, a później już po jakimś czasie może dojść do albo włóknienia, czyli produkcji kolagenu przez fibroblasty, no albo regeneracji pęcherzyków.
Obraz kliniczny ostrej niewydolności oddechowej no to przede wszystkim duszność, ale nie tylko, w sensie w zależności od przyczyny mogą też występować na przykład kaszel, gorączka, ból w klatce piersiowej, krwioplucie albo inne objawy. Dodatkowo objawy niedotlenienia, takie jak sinica, tachykardia, tachypnoe. Dodatkowo oczywiście objawy choroby podstawowej. No i można obserwować nasiloną pracę dodatkowych mięśni oddechowych oraz ruchy paradoksalne klatki piersiowej oraz brzucha. A jeśli y, ostra niewydolność oddechowa nie jest leczona, no to niestety często doprowadza do zgonu. Żeby postawić rozpoznanie ostrej niewydolności oddechowej, najpierw należy wykluczyć inne przyczyny duszności. No jeśli nie znajdujemy innych przyczyn, to możemy właśnie stwierdzić, że jest to ostra niewydolność oddechowa, ale następnie ustalić jej przyczynę poprzez badanie układu oddechowego, krążenia albo potwierdzenie bądź wykluczenie sepsy. Pomocne będą w stawianiu rozpoznania badania pomocnicze, takie jak pulsoksymetria, gazometria, mo- również morfologia, badania mikrobiologiczne, jeśli mówimy tutaj o etiologii infekcyjnej, badania obrazowe takie jak R T G, T K, E K G, a w E K G możemy zobaczyć cechy na przykład nadciśnienia płucnego. W nadciśnieniu płucnym w takim E K G będziemy obserwować prawogram, czyli że pierwsze, w pierwszym odprowadzeniu to wychylenie bardziej się kieruje na minus, a w odprowadzeniu A V F na plus, wtedy mamy do czynienia z prawogramem. No a dlaczego prawogram? No bo y, jeśli mamy nadciśnienie płucne, no to takie prawe serce musi wykonywać większą pracę, żeby wyrzucać krew, w związku z czym no, dochodzi do jego przerostu i powiększenia, więc jakby ten impuls będzie mocniejszy i większy i w związku z tym też y, ta składowa prawokomorowa będzie odgrywała większą rolę niż normalnie odgrywa, ponieważ normalnie y, masa prawej komory w stosunku do masy lewej komory no jest bardzo mała, więc y, ta składowa prawokomorowa generalnie chowa się w tych Q R S-ach od lewej komory. No a tutaj jakby zaczyna wychodzić, w związku z czym y, można obserwować cechy przerostu i powiększenia właśnie prawej komory, których jeśli chodzi o kryteria rozpoznania to jest milion, ale no tak zdroworozsądkowo, no to żeby stwierdzić powiększenie prawej komory, no to trzeba spojrzeć na odprowadzenia od prawej komory, czyli no przede wszystkim na V jeden albo też A V R, no to też jest odprowadzenie jakby z prawej strony serca. No i tam w tym A V jeden i A V R R-ki będą wyższe, a jakby jeśli spojrzymy z drugiej strony serca, czyli tak totalnie przeciwstawnie, czyli V pięć, V sześć, no to tam będziemy mieć za to przeciwne zmiany, czyli głębokie S-ki. Dodatkowo w E K G można również obserwować cechy przerostu prawego przedsionka, o czym też wspominamy w naszym poprzednim odcinku, o co tam chodzi, w jaki sposób to się dzieje, również zachęcam do obejrzenia.
Poza tym R B B B, czyli blok, blok prawej odnogi pęczka Hisa, gdzie można zaobserwować tak zwane uszy królika w odprowadzeniu V jeden, czyli taką zmianę, która w zasadzie, no w zasadzie wygląda tak, jak tutaj ta zmiana w serduszku narysowana tym, na tym obrazku. Dodatkowo, no oczywiście poszerzenie Q R S-ów powyżej stu dwudziestu milisekund. No i dodatkowo załamki S są szersze w odprowadzeniu pierwszym i w V sześć. One taki mają kształt w zasadzie takiej litery U, mniej więcej, coś w tym stylu. No i dodatkowo w E K G możemy obserwować cechy niedokrwienia mięśnia sercowego, takie jak na przykład uniesienie odcinka S T, patologiczne Q albo ujemne T, oczywiście w dwóch sąsiadujących, przynajmniej dwóch sąsiadujących sobie odprowadzeniach. Leczenie ostrej niewydolności oddechowej, no to najpierw należy udrożnić drogi oddechowe pacjenta. Na początku zaczyna się bez jakichś przyrządów, a potem ewentualnie przyrządowo. Prowadzenie tlenoterapii, dodatkowo wentylacja mechaniczna płuc oraz leczenie zależne od przyczyny. Możemy wprowadzić leczenie farmakologiczne przeciwdrobnoustrojowe, jeśli to jest etiologia infekcyjna, albo podawać choremu, szczególnie na początku, w tych pierwszych dwóch tygodniach, metyloprednizolon, czyli G K S. No i później po tych dwóch tygodniach powoli on jest odstawiany, no chyba że jakby powodem jest grypa, to wtedy się nie podaje G K S-ów. No i również leczenie inwazyjne, na przykład w przypadku odmy opłucnowej, no to należy ją odbarczyć, albo w przypadku płynu w jamie opłucnej należy go również usunąć. Również prowadzi się fizjoterapię oddechową, w tym drenaż ułożeniowy, no i odpowiednio należy pacjenta odżywiać, żeby zapobiegać jego niedożywieniu, przy czym mm, należy zmniejszać zawartość węglowodanów w jego diecie, no aby zmniejszyć wytwarzanie C O dwa. I teraz przewlekła niewydolność oddechowa, czyli taka, która rozwija się stopniowo i nie jest ona w pełni odwracalna. Z jej przyczyn możemy wyróżnić choroby przebiegające z obturacją oskrzeli, na przykład P O H P, przewlekłe śródmiąższowe choroby płuc, takie jak na przykład y, sarkoidoza, nowotwory, zarówno te pierwotne w drogach oddechowych, jak i przerzuty, zniekształcenie klatki piersiowej, znacznego stopnia otyłość, choroby układu nerwowego i mięśni, które wspominałam wcześniej, yy, oraz choroby układu sercowo-naczyniowego, takie jak na przykład przewlekła zatorowość płucna czy sinicze wady serca. Obraz kliniczny takiego pacjenta z przewlekłą niewydolnością oddechową, no jest to również duszność, zarówno wysiłkowa, ale też może być no, spoczynkowa. Do tego zmniejszenie tolerancji wysiłku, senność oraz ból głowy, E, wszelkie następstwa hipoksemii, czyli tachypnoe, tachykardia, sinica, palce pałeczkowate, objawy niewydolności prawokomorowej serca, e, również poszerzenie naczyń krwionośnych e, oraz wdechowe ustawienie klatki piersiowej. A rozpoznanie przewlekłej niewydolności oddechowej stawia się na podstawie przewlekłego przebiegu choroby oraz tych kryteriów gazometrycznych, które podawałam na początku, czyli że um, musi być ciśnienie parcjalne tlenu poniżej sześćdziesięciu milimetrów słupa rtęci, a żeby rozpoznać hiperkapnię, to więcej, większe lub równe czterdziestu pięciu milimetrom słupa rtęci to ciśnienie parcjalne we krwi tętniczej. Leczenie to prowadzenie tlenoterapii, przewlekłej wentylacji mechanicznej, prawidłowe odżywienie pacjenta, podobne jak w, w tej ostrej niewydolności, dodatkowo rehabilitacja yy, oraz leczenie choroby podstawowej. Dziękuję za oglądanie.